Dzień dobry, witamy serdecznie z piątego turnieju Orlika o Puchar Premiera RP. Jesteśmy na Torwarze w Warszawie, pomalutku zapełniają się trybuny. Mamy piękne wydarzenie. W finale wystąpią cztery drużyny. Chłopców młodszych, chłopców starszych, dziewczynki młodsze, dziewczynki starsze. Piękna hala Torwar we Wrocławiu. Marzenie większej ilości dzieci grających w piłę. 16 drużyn w każdej kategorii wiekowej. Na murawie za momencik zobaczycie dwie najlepsze. Mamy wielką satysfakcję, jako Kusy Bolesławiec zajęliśmy 10. miejsce. Natomiast no, mogliśmy dużo więcej. Natomiast właśnie z finalistą dzisiejszym zagraliśmy pierwszy mecz na 1-0. Tylko 1-0 prowadząc grę, także mamy taki troszkę niesmak. Chłopcy chcieliby tutaj być na Torwarze. Widzicie naszą drużynę. Przepraszam, panie trenerze. W całej okazałości macie tutaj Piaska, młodziutki chłopczyk 2-5, macie Dominika 2-3 chłopczyk. Przepraszam, pouciekały mi z głowy imiona, ale wydarzenie i ranga jest naprawdę wielka. Może z tamtej strony spróbujemy. Mateuszek, koło niego Kurczak, Mateuszek 2-4, Kurczak 2-5. Potem mamy Susełka, za nim jest Rajczak, siedzi Gutek, słuchajcie, macie Kubusia, pozdrawiamy. No właśnie. Jak na imię ma kolega? Jak na imię masz? Mateusz, właśnie, dokładnie. Mateusz, ja znam z ksywy, natomiast mamy Mateuszka, mamy Dominika i Piaska. I to jest nasza ekipa Kusy Bolesławiec, a powyżej, słuchajcie, nasz bramkarz Oskar. Także no miny troszkę smutne, bo każdy z chłopców chciał być na Torwarze, natomiast w fazie grupowej nam się słabo ułożyło. Właśnie z obecnym dzisiejszym finalistą przegraliśmy 1-0, ale mieliśmy swoje poprzeczki, interwencje z pustej bramki, także żal chłopców jeszcze większy. Dzisiaj oprawa tego wydarzenia niesamowita. Komentuje Dariusz Szpakowski na trybunach Premier RP i wiele innych świetnych gości. Słuchajcie, skrót zobaczycie również na naszym kanale. Będzie głośno. Wszyscy przygotowani do kibicowania. Słuchajcie, 640 dzieciaków wzięło udział w tym finale. I powtarzam, w całym tym przedsięwzięciu na skalę Polski nasz maleńki 50-tysięczny, spokojnie trener, tak, nasz spokojny 50-tysięczny Bolesławiec zajął 10. miejsce w Polsce. Można się podstawić, można pozdrowić. Słuchajcie, to są finaliści z Prudnika. Mamy kanał na YouTube z dużą oglądalnością, tam jest kilka tysięcy subów, kanał jest sportowy, także przedstawiam finalistów, jesteście z Prudnika. Życzymy wam powodzenia. Słuchajcie, a jak droga do szczytu? Były momenty kruche? Czy wszystko na pewniaka?
Były kruche. Były kruche. Życzymy wam powodzenia. Słuchajcie, Prudnik, jaka to część Polski?
Polskie województwo.
Opolskie województwo. No to z Dolnośląskiego nam blisko, to trzymamy kciuki. W grupach się minęliśmy, a to są właśnie finaliści, którzy za moment jako chłopcy młodsi wystartują na finale. Będą grać z drużyną, która właśnie z nami wygrała 1-0 w grupie. No i ta wygrana jakby premiowała ich awansem. Dla nas niestety pozostaliśmy w grze o miejsca 9, 16. Jak wiecie, przeszliśmy dwa mecze wygrywając, trzeci remisując, w dogrywce przegrywając. Mały finał, zajęliśmy 10. miejsce. Dla tych chłopców to i tak jest wielki finał i wielkie wydarzenie, kochani, także a jeszcze chwileczkę pocieszcie się, zobaczcie, zapełniają się trybuny, dochodzą ciągle nowi goście. Będzie tutaj dzisiaj full. Będziemy oglądać zmagania, będzie dużo konkursów, dużo zabawy. Zresztą telewizja TVP1 relacjonuje to wydarzenie, także na pewno, kochani, oglądaliście, jak nie, to pewnie w internecie będzie można obejrzeć. My ten film dodamy z dwu-trzydniowym opóźnieniem. Kiedy go będziecie oglądać, już będzie dawno po finale, zostaną wspomnienia, ale tam pierwsza trójka, słuchajcie, będzie nagradzana, także no, impreza naprawdę na wysokim poziomie. Także zrobimy wejścia w trakcie meczu finałowego, może coś spróbujemy nagrać. A teraz, kochani, dziękujemy Wam w tej odsłonie i do zobaczenia, do usłyszenia.